Dobrze, nagrywamy tą giereczkę. Uwaga!
Ja.
Powiedzcie cześć YouTube'om.
Ja pierdolę.
Dobrze, Iwona gra w giereczkę. Warto, lecimy, lecimy.
Iwona to dobra kobieta była.
Dokładnie. Ona lubiała takich ludzi jak my.
Nie, kurwa, ja nie mogę.
Ta jesteś kurwa cienki polo.
King Nas, cienias jesteś, frajer.
<laughs>
Kurwa, ćpun narkoman jesteś.
Nie? Ta? No może.
Da, da.
Menda i wrzód na zdrowym organizmie narodu.
Zamknij mordę.
Do ciebie już, do ciebie Jezus umarł na krzyżu.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Nie no, to...
A kto umarł, ten nie żyje.
Tak powiedział pewien raper.
Ja.
Majst... ten Drunkenmeister się nazywa.
Janne Ahonen, znany raper.
Ja no,
No, był znanym raperem, nie wiedziałeś?
No.
Faktycznie.
No i on z tym skoczkiem, tym Schumacherem.
Ja...
Schumacher, ten <laughs> profesjonalny skoczek narciarski.
Szmacher?
<laughs> Nie
Jochen Schumacher.
Dokładnie tak było.
no, akurat, akurat trochę taki misklik przy tym, bo kurwa się ostatnio wyjebał i w śpiączce leży coś.
Jak, jak...
<laughs>
<laughs> Nie zajebał ten Marku.
Wykurwił. Ta, wykurwił się na plecy za dziesięć.
Ale, ale przynajmniej noty miał dobre.
Uwaga, uwaga. O kurwa, jestem na wozie z Galenem, to ja się zorientowałem.
O kurwa, zamknij my, myry.
Co?
No, dokładnie tak, wariacie.
No. <laughs>
Taki kurwa down.
Okej, lecimy, nie, my nie śpimy, nie śpimy panowie, lecimy.
Nie śpimy, nie śpimy. A dobra, kurwa, śpimy.
Lecimy, lecimy. No ale faktycznie możemy iść spać, bo jest pół do pierwszej.
Dobra, wy. Salvador Szmato do spania.
Przynajmniej zrobimy, zróbmy, jak będzie przejebana kiereczka, zróbmy w piętnastej F F, bo to nie ma co.
Seba się nie kwapi w enemy.
Seba? Gdzie jest Seba? Nie widzę.
Seba, Seba.
Jest! Seba się nie kłapi beka. O kurwa, beka, o beka, beka, wszędzie beka, ja pierdolę.
Ja pierdolę, ja już nie mogę, pierdolę już.
Bo jesteś pussy player.
Dawaj, tak samo grę z Kalenem, do Kalena na bocie tak mówisz.
Dobrze, będziemy tak mówić. Nawet, nawet moja postać pewnie też tak mówiła.
W sumie mordę masz trochę zaklejoną, pasuje.
Dokładnie. O, o Jezus Maria, to jest osioł, a nie, to jakaś krowa. W ogóle nie zastanawiało was, dlaczego kupujemy itemy u wiewiórki?
A to nie jest wiewióra.
A co to jest?
Kot bardziej jakiś. Z ryja.
Nie wiem, może to...
Szczur! Ej, z ryja to szczur.
To jest ten, to jest makak.
Maczop?
Makak.
Maczop?
Makak.
Maczok?
A maczok!
Makak.
Batat?
Patat.
Kalen, pa.
Ale jestem tanką.
Ale ich... Ale ich tu napierdolę.
Uga, buga, uga, buga, uga, buga, uga, uga, buga, uga, buga, uga, buga.
Uga, buga, uga. Uga, buga, uga, buga.
Kurwa, z kim ja gram?
Ej, a ten skin do Olafa wyzywa matkę, tak?
Kręć się jak garen, wszyscy teraz kręć się jak garen.
Yy, nie wiem.
Kręcimy się jak garen, panowie.
Zakręć mym śmigłem. Najmocniej jak możesz.
Bez kitu po takim gadaniu to się w sucho w mordzie jest. Będę musiał sobie po jakieś wodę pojechać. Nie, w sumie jest kurwa w pół do... Nie, z dwadzieścia pierwsze, to nie wiem, czy coś będzie otwarte.
Stacja jest otwarta, wariacie.
Niby tak, ale ja nie chcę kurwa płacić trzech złotych za półtorej litra wody gazowanej.
No spoko, spoko, zapłacisz tylko cztery.
No niby tak.
Dobra, kurwa, muszę wymyśleć, jak ta linia ma zostać rozegrana.
Ty, ej, jest problem, bo stara się obudziła. Ja pierdolę, to ja się zorientowałem, że to jest taki kurwa trik. Opa.
<laughs> Timo bez flesza.
Iwan bez to pa. Uwaga, biorę tego. Pyk. Proszę bardzo. Ty, czemu oni mają drugi? Jestem zaniepokojony tą sytuacją. Poczekaj.
Nie, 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 teraz nie mogę, teraz nie mogę, teraz nie mogę, nie, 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 za, za chwilę, moment. Ej, zamknij drzwi, proszę cię.
Kurwa. Mać, pizdę Janusika.
Jezus Maria, ty krypujesz jak jakiś kurwa debil.
<laughs>
O, czekaj, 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 pyk, dobra, no, pa. Jebany karp mnie ubił, widziałeś?
Uder.
Jezu, ten... Jaki utyr pojebałeś się?
Znaczy Udyr, Boże, kurwa, ten.
Randall.
No zostaw mnie, chuju!
Tran.
Nie, nie, nie. No i chuj, kurwa, genka dostałem.
Kurwa, nie miałem zasięgu.
Ja pierdolę i wave się we mnie puszuje. Idzie ci tu, Barto, jak coś.
Dobra, może sobie iść, kurwa.
Beka z niego?
Beka z niego.
<clears throat> Czekajcie, muszę sobie drzwi zamknąć. Kalen przeżyj X D.
Przejdę se tak, o. Bo idę se po drugiego, kurwa. Żuczka gnojarza.
A on za tobą ściga cię jeba.
<laughs> Da. Nie zdążę go zrobić, zanim on mi tu... Bot mi pewnie zejdzie.
Yy, nie, jest sezon tu. O, to ja będzie schodził. Schodzą, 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 lecę.
Kurwa.
Schodzą teraz, lecę, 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 lecę. Karp.
Nie wiem. Kurwa, nic nie mogę teraz zrobić.
Bez flesza nami.
Ajajaj.
Kurwa, flash.
Bez flesza nami. Nami bez flesza, uwaga.
Ale kurwa, ten Teemo to jest chuj jebany, szmata, ciota i...
Zostań. Lecę, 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 Kalen.
I pedał.
No nie wiem, stoi mi... Rozumiem, kurwa, Barto, że on ma full many? On kurwa speli nie używa.
Dobra, nie ma co, lecę.
<laughs>
Uwaga, lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe.
Co jest kurwa z tym Teemo jebanym?
Dobra.
No i pa, i tylko biegnie, żeby autosa jebanego wsadzić.
Pierdolę.
Jest na swoim blue.
Pa biegnie jak taki kurwa debil jebany.
Jest na swoim blue, w razie czego.
Chuj mu w dupę.
Dobrze, chuj mu w dupę, chuj mu na cycę.
Chuj w dupę temu Trundlowi i w ogóle chuj w dupę kurwa wszystko.
Dokładnie, niech mu matka cipą zajdzie, co?
Ja pierdolę.
Dobra, lecę.
Powiem tak, Barto, ja mogę mu slowa puścić, on jest bez flesza.
Kalen, widzę, że sobie nie radzisz. A Karp przeżył.
No kur...
W ogóle Karp nie ma flesza.
Tak.
No, on tu warda postawił, kurwa.
Dobra, ej, dawaj na kurw go. Poknij go czymś. Dobra, ja spróbuję lecieć jak najszybciej, dobra? Spróbujemy go zabić.
Ma slowa.
Nie mam summonerków, ale... Debil. Ale no...
dwadzieścia A P.
Nie, w sumie
Gituwa.
On ma flash.
iść trochę dalej.
Ja pierdolę.
Dobra, ja cię ochronię, jak będzie chciał wyłożyć.
E, jaki jest dżungler Muro? <laughs>
<laughs>
Chujowy, to też jungler.
Kurwa, i powiedz mi, że potem nie przychodzę, kurwa.
Ej, jungler.
Ogólnie mogli przyjść, wiesz, minutę szybciej.
I jungle pomocy, ej, na tym bocie.
<laughs> Nie przychodź im.
Ty kurwo.
Czemu?
Powiedział, że chujowy jesteś.
To był prank.
Ja nic takiego nie mówiłem.
Dokładnie, słyszałem to.
Ja nie słyszałem nic.
Bo ty głuchy jesteś.
Ja pierdolę.
No wiem.
Ej, S S mi.
S S Mid. Faktycznie mogą być na bocie, znaczy na topie. Nie, na dragonie, to ja pierdolę.
No.
Okej, jest już.
O, faktycznie chcę.
<laughs> Zgadłeś z tym dragonem.
O, widzisz, ja jestem kurwa next
Przejebany.
Ja.
level. Oj, sorry, nie farmiłem. Wiesz, farmiłem troszeczkę i mogłem, mogłem ci zjeść farmę.
Jak Kalen na bocie?
No kurwa, nami jest nami.
Mogło być lepiej, nie powiem. Jestem Kalen, miło mi poznać.
No mogło być lepiej.
O, lecę, lecę po karpia. Lecę na mida, lecę na mida. Kurwa, karp tu jest. Uwaga! Bo,
<laughs> Kurwa, sto dwa metry.
bo widziałeś next level.
O kurwa, faktycznie, sto dwa metry, ja spierdala. O dobra, zjebałem w chuj, nieważne, nie było tematu.
Wiesz co ja chciałem zrobić, żeby ją odbić tą szyszką w ciebie, ależ chuj. Nie wyszło. Tu jest yy, karp, uważaj. <laughs> No kurwa, kal!
No ja... No kurwa, co ja ci na to poradzę?
Powiedziałem, tu jest karp i <laughs> dostał kiuska.
No kurwa, akurat w idealnym samym momencie.
<laughs> Magia.
No nie, ja w- ruszałem się właśnie, się zacząłem ruszać, ty powiedziałeś, że jest tam karp i chuj. Poszedł bąbel zjebany.
Unlucky, nie powiem, no.
No gracze, kurwa, karpia powinny być banowani, kurwa.
Bez kitu powinny być paleni na stosie, ewentualnie robić z nich sushi. To też jest pomysł, nieprawdaż? Tej kurwo!
Mogłem se Lucjana wziąć, kurwa, tak jak zawsze, ja pierdolę.
Halo, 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 halo.
Czemu tylko Lucjanem mi zawsze dobrze idzie? Zawsze jak gram innym, kurwa, dekery, to zawsze jest jakiś rakowy.
Nie miałem kurwa E.
Napierdalaj go.
Dobra, nie, nie wiem czy zabijesz.
Zabiję go, kurwa.
O. Na kur...
O dobra, kurwa, ale zaraz się rozpierdolę na tym Teemo.
O. Ej, masz ulcika?
Dziecię.
Nie masz ulcika.
No właśnie zużyłem, kurwa.
Ale nie mówię do Kalena.
No.
Chyba że na szybko nafarmisz. <laughs> Ty zmień snajperkę, bo ta chyba jest niedobra na nich.
<laughs> Zmień naboje.
Kalen serio mówi. Ty przecież karp tu jest w krzaczkach gdzieś. Nie sądzę, żeby ona gdzieś poszła. S S w ogóle z bota, nie ma trendu.
Wiesz, że jak sobie trapa tam postawisz kalenta, no.
No to ja to zdążyli, ona by zdążyła dwa razy wyjść, no sorry. No. Chodź ty kurwo. Pajkowa. Nie, to ja z tym pajkiem. Ja do ulta.
Rzeczywiście. Noż kurwo. Tam grzyby gdzieś wariacie mogą być. A, maslowa.
Mojego też. Kurwa.
Ja pierdolę, co to jest za obława na jedną biedną wiewiórkę?
No dobrze, kurwa. Nie!
O kurwa.
Kurwa, umarłem?
<laughs> No.
Nie.
Ja
Nie,
Nie umarłeś.
pierdolę.
kurwa, przeżyłeś.
Nie ruszaj się, debilu, co ty?
Kurwa, wiem gdzie stały grzyby, wariacie. Chyba.
Ale ja nie wiem.
Chyba.
Ja pierdolę.
Ej, S S me.
No.
O, fajnie.
To prawda.
Pierdolę to.
Wiecie, po tym jak to powiedziałem, wjebałem się w kolejnego grzyba. A w sumie nie ja, tylko moje klipy. <laughs> A to jest Polak, kurwa. Pluję mu do mordy za tego Timosa.
Żubr beka. <laughs>
Weź mu pociśnij.
A tu jest chłop taki jeden.
Ja pierdolę, nie zdążyłem.
Idę sobie na bocik. Czekaj tam chwilę jeszcze, Salvadoo, biegnę.
No bo ci... No co jest, kurwa? Miałem stun. Ej, czaisz to? Miałem staczkę, ale gówno.
Czaję, czaję, wariacie. Jest czajone.
Ale się wkurwiłem, bo zjebałem temu. Ale wziąłeś tego czołga, czy nie wziąłeś?
Gdzie tam, kurwa?
Kurwa, ale kurwa oszukało mnie Riot Games.
Obiegam.
Obiegam? Dobra, jestem też.
Obiegam.
Obiegłeś?
Biegnę.
Mam karpia. Karp rzucił ulta, uwaga.
Nie żyję. Że...
O ja pierdolę, naprawdę.
Kalen, halo?
No.
Dobrze, pieniądze są mnożone.
Jak ja byłem tam na strzałach.
Źle.
Ten dżin to w ogóle jakiś za dużo bije.
Pakal, masz pieniądze przynajmniej.
Nie, po prostu Kalen, to jest Jhin.
Mm. Zajebiście.
Dobra, F F piętnaście?
Jakie F F piętnaście?
No, I, I think so, pal.
Eee, masz rację, zgadzam się z tobą, byku.
Jak to, jak zaraz Jhin, proszę ja ciebie, jest... Chuj, no, cztery jeden.
cztery jeden, ja pierdolę, za chwilę pierwszej.
Ta.
O, smoczka mają.
Ja na, przecież ja kurwa nie wyjdę z respa, jak on, on, jak on będzie zaraz miał kurwa kolejne infi i armatę.
Kurwa, szmato na LeBlanc.
O, zawiało nas w ogóle, panowie.
Jak was zawiało?
No nie widzisz? Kur- <laughs> Jak nas zawiało, no zobacz sobie, jest ten.
Nas, was.
Mam staczka? Mam staczka, kurwa. Teraz nie będę im wierzył, kurwa, że mam staczkę. S S-ki.
LeBlanc tu.
Nic, to będzie open bot, robimy, panowie.
Kurwa, znowu.
Tu coś idzie. Strzelam, że troll pierdolony.
Ryba.
O, gdzieś tu jest troll w sensie, bo był robiony ten.
No bo karp się, ku-, znaczy karp.
Oni mówią, kurwa, pierdolona, robimy ją.
Lecę, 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 lecę.
Ja pierdolę, jaką on ma już bułę.
Łe, kurwa, no to faktycznie, no.
Lecę do was.
No. Zobacz, różnica w damage'u, kurwa.
Zrobiłam chyba.
No. To jest zjebany.
Spoko, zabiję ich wszystkich.
To daj znak. Ta, I carry and go up, ta?
<laughs>
Ta, ta, ta. Kurwa, grzyb. Kurwa, ja pierdolę.
No to dobre zabiłeś.
Grzybobranie jakieś na tym topie. Haha.
No lubisz na grzyby chodzić? Tylko uważaj, żeby syfa nie złapać.
No nie widzisz?
To groźne
Nie.
Ja myślę, że Jhin ma pięć jeden i jebana ryba też ma pięć jeden.
podobno dla zdrowia.
I oni mają obydwaj po siedem.
Jak ryba ma pięć jeden? Jakim chujem ona ma pięć jeden?
Ona, i asyst też mają tyle samo. To jest najciekawsze.
Jak to jeden człowiek?
Kurwa, zapierdalam przy ciebie, kurwa, nie boję się niczego.
Jak ja to mówię, że to jest jeden człowiek. Jak on na, na, ty, na dwóch komputerach gra, kurwa, w domu. Dawaj, szczyl w nią, dobrze.
Kurwa, nie w tą stronę wyjebałem.
A że się ściosał. Mm.
E, wkurwa mnie ten typ, on kurwa z tobą puszuje linię całe życie.
Ja mam ulcika. Dobra, kurwa, chuj pierdolony. Ja nie wiem, ja bym musiał zonie na tego typa złożyć, bo ja nie, nie wiem, kurwa, co ja bym musiał. G A od razu raszować. G A i tego, kurwa, jak to się nazywa? Randuina. Typ. Wkurzający.
Ja pierdolę.
O, Heraldzika widzę, no, kozak.
Myśli, nie znajdą mnie tu, nie ma chuja.
Jak ghostują, panie? <laughs> No zdechłeś.
Trochę ciężko mi tam było.
<laughs> No, bo chuj, tam lecę na tego.
Taka szmata.
Na botka.
Ciekawe, podpierdalają mi blue? Jeszcze nie.
No ja bym nie wierzył, oni tam mogą gdzieś być. Pa.
Aj, jebaniutki.
O kurwa, Trundle.
Wow.
Biegnę tam.
Rozstrzelał nas.
No, wow. Idę sobie na mnie.
<laughs> Ja pierdolę, ale się dali.
Co się stało? Co się stało?
Chujać.
Co się stało? Co się stało?
Kurwa, ograłem ich. Ty, bo oni Heralda puszczą, Barto.
Nie wiem.
Mamy szansę to wygrać?
No.
Chcę kurwa kraba zrobić.
Ty, poszedł se w pizdu.
No kraba chcę zrobić, kurwa.
Ta, ale żeś dał, kurwa. <laughs> Ale cię skontrował, ale.
Ja wiem, <laughs> widziałem właśnie. Nie spodziewałem się, chłopak.
Idę tam
Gdzie idziesz tam?
Kurwa.
Wiesz, ile jest tam?
do Olafka. Dawaj, chodź tutaj.
O ty kurwa, karpie pierdolony.
Dobra, on sfleszuje. Właśnie.
Zabiłem go. Baza. Ryba.
Ej, no wy chuja co robimy?
Aha. Jak on mi na jednego autosa pół H P zebrał.
Bo to dżin.
Łej kurwa! Ty debil. Jakimś chujem z, z tego, ataczek zesetował.
O kurwa, Salvadoo, chyba coś poszło nie tak.
Ta, yy, tak. Nie powiem, że nie.
Bo trzeba mówić, że wchodzisz, ten multa używał.
No tak, tylko że wiesz, mnie nagle wyjebało, ja se tu patrzę na bota, bota nagle patrzę i mnie yy, kamera wyjebała na ten, na topa, także no kamera mnie wyjebała w kosmos. Bardziej.
Tak, tak było, widziałem.
No na nagraniu wam pokażę nawet.
O, ale jebnęło Kalen z mocą.
Ja wiem. Potężno.
No kurwa, aż im kukle spadły z drzew. Lecę.
Oła. Siulu.
Łe, ona mnie zabije, ale ją zabijesz chyba, nie?
No.
<laughs>
Tak, chyba.
Jak ona mnie z autosa zajebała. Ile ona mi z autosa zajebała?
Ej, nie zabiłeś się, Kalen?
Nie, nie zabił.
Nie.
Jak ona mnie dwa autosy sprzedała i umarłem.
Ale nie fakt.
Ta, tak było, potwierdzam.
Jak Kale tam se z tyłu siedział i się patrzył na walkę, tak kurwa.
<laughs>
Jak? Auto, autosy sprzedawałem, halo.
Chyba na eBayu, kurwa. Ja nie widzę. Ej, w ogóle weź tego karpia zajeb, który. Jak ty na tym midzie to są takie nudy, bo kurwa, czaisz to u nas posuwali, kurwa?
Ej, pomocy.
No.
No i jeszcze pomocy chcę, kurwa.
Biegnę, tylko że to kurwa.
Ta, pomocy jeszcze chcę, kurwa. Nudy na ciebie S S S bota w ogóle karp se znik.
Ała!
Jak u mnie cały czas ktoś jest.
A u nas nie. U nas jest taki dzień.
Domówka, no nie wcale. U nas to po prostu nasz dżin rucha w pizdę.
A cały czas jest dwóch u mnie.
Kurwa, LeBlanc idzie, ja pierdolę.
Ta, u ciebie to jest cała impreza, widzę, domówka. Domówka.
<laughs> Kurwa, spierdalaj.
Lecimy na domówkę. Yy, ona.
Też lecę.
Kurwa, nie wiem.
Ja lubię imprezy. Będzie alkohol, buro?
Ta. I kotlaska jedna, ale jest wiewiórka też, więc możemy się pobawić.
Czarna? <laughs>
Nie wiem, kurwa, czemu tak się dzieje? Kurwa, H P nie mam już.
No i tu Warda mają na pięćset procent.
No mida, mida.
Nie wiem, ten...
No chuj, to dobra, wracamy stąd. Kale, znaczy Kale Salvador.
Ten Teemo to, kurwa, powinien zostać, kurwa, na Syberię wypierdolony. I chuj.
Nie no, F F, panowie.
Kurwa, jaki F F? Nigdy nie poddam się. Kurwa, to jest moja droga ninja.
<laughs> Tak, przypomnij sobie o...
Chodź ktoś tu.
Tak, przypomnij sobie o sile przyjaźni i wygramy to.
No kurwa, mówię ci, że to jest moja szkoła, yy, droga ninja.
Dobra, pierdolę. Lecimy jak F F, to lecimy na topa i oskurwiamy ten system pierdolony.
Kurwa, umarłem. Ale wiesz co, Salvadoo?
Tak.
Tak naprawdę jestem zwycięzcą.
Masz moje... Masz moje pieniądze zaraz, nie?
To ja da mnie.
Lol, a tu jest Trundle.
O kurwa, Trundle.
Spierdalajcie! Spierdalajcie!
Lol, debil.
Ale mu zjebałeś Bart tym toporem!
A! Tak, kurwa!
O mój Boże! Ile w tobie jest testosteronu!
<laughs>
<laughs>
Kurwa.
Aha. Mhm.
Zostań ojcem moich dzieci!
Zajeb mi żółto.
Ok.
Uwaga! I can be your hero, baby!
Kiedy się będziemy ruchać?
Przyjemności po programie!
<laughs>
Dobra, idę na mida, bo ja widzę, że sobie nie radzicie tutaj z dwoma dzieciaczkami. To ja wam zaprezentuję, jak to się robi, nie?
Tak.
Oni teraz na Reda zeszli. Salvadoo.
Nieprawda.
Tak jest, zeszli na Reda.
To jest karp tylko.
Tu jest ward.
Nie ma tam warda. Nie no jest, bo tam ward, przepraszam.
Był pink i ward.
Dobra, masz nastakowaną furię.
O, cześć.
Idziesz tu, stawiasz tu warda. To jest ping. Dajesz się trafić, żeby myśleli, że są lepsi.
O kurwa.
Klikasz sobie takie coś tam w nami i se myślisz, ja pierdolę, Jhin ci zajebał za pół H P jednym hitem.
<laughs> No.
I se mówisz, kurwa, lepszy
Ej, goni mnie coś.
Co?
botlane.
To był klon! Ale gó... Znaczy to nie był klon, ale gówno. Znaczy fajnie.
To jest ward.
Kurwa!
<laughs>
Fajny ten dżin, nie?
Fajna.
I se myśl...
Fajna ta gra, Buronie.
Zajebista, ja w ogóle nie wiem, kurwa, co się wydarzyło w tej grze, może opowiedzieć o tym.
Ja też nie.
Yy, zobaczysz na nagraniu, że tak powiem.
A, dobra, będą powtórki.
Ta, dokładnie.
Dobra, kupujesz czerwonkę i zapierdalasz na topa i mówisz do Teemo, mam bekę z ciebie.
Z C B.
Z cyby, dokładnie. A tak naprawdę to, kurwa, to jest dywersja i zapierdalasz na mida i flankujesz frajerów.
Wow.
I pajo, nie wiedzą, co się dzieje.
Tak, fokus karp.
<laughs> Ja pierdolę.
Już myślałem, że nie zdążysz, kur...
Ja go nie umiem dogonić.
Ty, co zdechniesz.
Ty no też, kurwa, nie wiem, dobra, po co my to gramy, kurwa?
Ja w ogóle go dogonić nie mogłem.
No ja też.
O, fajnie.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja, ja kurwa nie wiem, ty no.
Ty, weź mi pomóc.
Ja nie jestem w stanie po prostu opisać tego słowami, kurwa, jak może chłop, kurwa, być tak sfidowany. Chłop, kurwa, gra Jinę.
Ja pierdolę.
Jedyna, Jhin, jego jedyny, es, jego
Patrz, co on robi.
Wiesz co, ja chciałem...
jedyny escape to jest flash i on flashuje do przodu, żeby zabić. No ja tego nie rozumiem.
<laughs>
Ja nie rozumiem, no.
A ja na mnie.
No ja tego nie rozumiem, no.
No.
No i chuj, chuj pierdolę tutaj.
Ale nie, no Nami ma na mnie kontrę, bo jedyne co to kliknę S E i o, nie, nie mogę jej zabić.
No nie wiem, no kurwa, ogólnie to trzy tysiące czempionów na bocie jest kontrą chyba.
Kapa.